A w zasadzie wczoraj późnym popołudniem dotarły do nas dobre informacje. Pierwsza to oczywiście piątkowa konferencja w Szczecinie i podział funduszy w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, który, który, który już nastąpił i zakończenie negocjacji z komisją i obszar, który tworzyliśmy kilka lat temu pod tą perspektywę Unii Europejskiej, czyli zintegrowane inwestycje terytorialne, będą miały swoją kontynuację w kolejnej perspektywie finansowej, co niezwykle cieszy. Mało tego, po myślę, głębokiej analizie tego, co dzieje się zarówno w naszym Z I T-cie, jak i też w Z I T-cie szczecińskim, całe województwo zostało praktycznie objęte tym, tym rozwiązaniem i w przyszłej, przyszłej perspektywie to taka formuła współpracy będzie obowiązywała w dwunastu obszarach funkcjonalnych, można powiedzieć obejmujących całe, całe województwo zachodniopomorskie. Na kolejną perspektywę w ramach tych funduszy regionalnych, tymi, które dysponuje marszałek, mamy pięćdziesiąt i pół miliona euro, co przy dzisiejszym kursie to jest około dwustu dwudziestu do dwustu dwudziestu pięciu milionów. No zobaczymy, jak będzie się kształtował oczywiście kurs przeliczeniowy. Z tego do podziału na, tak, na twarde, można powiedzieć, inwestycje, ale związane przede wszystkim z zieloną gospodarką, z gospodarką niskoemisyjną, z transportem niskoemisyjnym. Do podziału, do podziału będziemy mieli czterdzieści, niemal czterdzieści milionów euro. Pozostałe pieniądze to fundusze, z których szeroko korzystamy, zwłaszcza w, w szkolnictwie, w opiece przedszkolnej czy też żłobkowej. Fundusze, z, z którymi dysponuje Wojewódzki Urząd Pracy i tam składamy często projekty, gdzie no, byliśmy ostatnio też świadkiem właśnie otwarcia w ekonomii jednego, jednego, jednego z tych, z tych projektów zrealizowanych z tych środków. Mamy do podziału w przyszłorocznej perspektywie niemal milion siedemset tysięcy euro więcej. I to też, i to też cieszy. Powoli zaczynamy oczywiście wprowadzać w tym momencie zasady, bo ta perspektywa różni, ta przyszła perspektywa różni się od tej tym, że będziemy musieli opierać się o ponadlokalną strategię rozwoju właśnie zintegrowanych inwestycji, czyli naszego obszaru. Tą strategię realizujemy bardzo szybko, bo my jesteśmy już na etapie konsultacji społecznych, można powiedzieć ostatnim etapie przed zatwierdzeniem mm, tej strategii przez poszczególne rady gmin i też rady powiatów, bo tu doszliśmy do takiego porozumienia, żeby jednocześnie była to też strategia powiatu. To ułatwia całą, całą procedurę w pozyskiwaniu praktycznie wszystkich środków unijnych w kolejnej perspektywie. I dzięki temu, dzięki temu można powiedzieć, z jednej strony oszczędzamy, z drugiej strony e, robimy spójną strategię na dwóch poziomach samorządu, e, w, dlatego że Koszalin też jest miastem na prawach powiatu, więc jakby te dwa poziomy samorządu są objęte zarówno w powiatach ziemskich, które wchodzą e, w skład, geograficznie wchodzą w skład tego Z I T u, jak i też, też gminach, które są członkami tego Z I T u. I druga wiadomość, która wczoraj późnym popołudniem dotarła do nas, to mniej więcej rok temu byliśmy świadkiem jakby pierwszych, pierwszych podsumowań i pierwszych deklaracji, które złożył w Koszalinie pan minister Buda i pan minister Szefernaker. Wtedy obiecano nam sto milionów złotych dla Z I T u w ramach środków dzielonych centralnie z, z obecnego POIS-u. W przyszłej perspektywie będzie to Feniks, tak będzie nazywał się ten program, ale ta wiadomość oznacza, że mamy osiemdziesiąt milionów więcej. Przyznano nam sto osiemdziesiąt milionów złotych na kolejną perspektywę, czyli do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku Z I T będzie dysponował kwotą ponad czterystu milionów złotych na różnego rodzaju projekty oparte o wspólną strategię, oparte o wspólne, wspólne uzgodnienia, które toczymy w tej chwili, które są, można powiedzieć, na ostatniej prostej i skierujemy tą strategię do uzgodnień już z Ministerstwem Rozwoju Regionalnego, dlatego że jesteśmy na etapie też uzgodnień z minis-, z Urzędem Marszałkowskim i tam, można powiedzieć, ostatnie szlify tej strategii i ostatnie uwagi zostały przez urząd przekazane, one zosta-, zostały uwzględnione. Czekamy też na, na wyniki ankiet, jeśli chodzi o udział, o udział społeczeństwa, bo w-, na całym obszarze ta, te konsultacje są prowadzone i, i w momencie, kiedy zostanie ten program przyjęty, zostanie też skierowany do uzgodnień z, z ministerstwem. Różnica między środkami, między środkami regionalnymi a tymi, które będą dzielone w Warszawie, polega na tym, że wykaz inwestycji, wykaz przedsięwzięć, które chcemy zrealizować, będzie podlegał zatwierdzeniu przez ministerstwo, oczywiście sprawdzeniu, czy, czy jest objęty naszą strategią rozwoju, ale przede wszystkim też będzie oceniany przez ministerstwo i przez Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Te pieniądze skierowane są przede wszystkim na transport niskoemisyjny, na centra przesiadkowe, na usprawnienie ruchu, poprawę bezpieczeństwa pieszych i rowerzystów, więc typowo, typowo twarde inwestycje w dużej części realizowane przez miasta, które mają chociażby komunikację miejską, bo, bo to jest ten element, nad, nad którym pracowaliśmy od samego początku.
Ale też nie wyklucza to poprawy bezpieczeństwa przebudowy skrzyżowań, poprawy bezpieczeństwa w obrębie przystanków, tego typu inwestycji, które no, często pojawiają się w mediach na przykład, a, a których jest chociażby w Koszalinie takich miejsc, można powiedzieć, że jest, jeśli chodzi o same przystanki, jest dwieście, więc kilka, kilka z nich, myślę, tych, tych najbardziej potrzebnych będzie szansa zrealizować za środki zewnętrzne. To jest, to jest oczywiście w tej sytuacji, w której są wszystkie samorządy, bo w tej chwili jesteśmy albo w trakcie sesji budżetowych, tak jak pani prezydent i pani burmistrz, bo dzisiaj, dzisiaj te sesje się odbywają, a, a my będziemy w połowie grudnia, to jednak, jednak wiadomo, że tych środków brakuje i to, że powiedziałbym tak, w tej perspektywie Urząd Z I T opierał się przede wszystkim o w stu procentach o środki z Urzędu Marszałkowskiego, z programu, naszego programu regionalnego. W przyszłej perspektywie stanie niejako na dwóch nogach. To będą środki z, tak jak, tak jak do tej pory o milion siedemset niemal wyższe od, od tych, które posiadaliśmy w tej perspektywie. A drugą taką podporą Z I T u będą środki centralne w wysokości stu osiemdziesięciu milionów złotych.
Taką znaczącą różnicą między realizacją zadań tej perspektywy a przyszłej to będzie to, że w tej chwili projekty realizowane są indywidualnie przez każdą gminę. W tej perspektywie oprócz formalnego zawiązania partnerstwa szukamy projektów partnerskich, takich, które będą rozwiązywały problemy tego obszaru, a nie tylko jednej gminy. I to, co prezydent powiedział o sieciowaniu chociażby dróg rowerowych, to będzie na pewno kontynuowane, dlatego że tych potrzeb gminy mają jeszcze dużo, a jest co sieciować zarówno i w sferze turystycznej, i w sferze gospodarczej, czyli do jazdów do pracy, ale i też do atrakcji turystycznych. I tak, żeby te drogi rowerowe łączyły się chociażby z sieciami marszałka wyznaczonymi, tymi głównymi w naszym województwie. Na pewno również będą realizowane partnerskie projekty związane z, ze szkolnictwem zawodowym. I tutaj szkolnictwo zawodowe, tylko Z I T-y będą realizowały projekty dotyczące szkolnictwa zawodowego, czyli środki te, które są w dyspozycji tych F E P S-u, czyli Funduszy Europejskich dla Pomorza Zachodniego, dla szkolnictwa zawodowego będą realizowane właśnie poprzez Z I T-y.